Rokstan jest dwudziestoletnim tłumaczem z Syrii. Od dwa tysiące trzynastego roku mieszka w Niemczech, najpierw z rodziną, a następnie w schronisku dla kobiet w Bitterfeld. Pod presją wraca do rodziny. Rokstan jest uważany za dobrze zintegrowany w Niemczech. Zdjęcie przedstawia ją w szarej bluzie bez chusty na głowę. drugiego października dwa tysiące piętnastego roku Rokstan zostanie zadźgany nożem i zgłoszony jako zaginiony. Jej ciało znajduje się następnego dnia w altance w Dessau. Policja szuka męskich krewnych. Federalne Ministerstwo Spraw Zagranicznych jest informowane. Jej ojciec jest prawdopodobnie zaangażowany, ale już wyjechał do Syrii. Motywem jest to, że Rokstan został zgwałcony w Syrii przez trzy żołnierzy. Od tego czasu jest uważana za nieczystą w swojej rodzinie. Mimo że była ofiarą, uważana jest za osobę, która zepsuła honor rodziny. Jesienią dwa tysiące osiemnastego roku prasa doniosła, że nie wniesiono jeszcze żadnych zarzutów. Chociaż Rokstan powiedział w ciągu swojego życia, że jej matka próbowała ją zabić kilka razy, to jednak matka mieszka w Dessau bez szwanku. Jest nawet nagrana rozmowa telefoniczna, w której matka nakazuje komuś zabić Rokstana. Ojciec jest nadal poszukiwany z międzynarodowym nakazem aresztowania. Istnieje również niejasne wskazanie, że Rokstan był w ciąży. Może ona też poroniła dziecko. Ale sprawa jest niejasna. W pewnym momencie mówi się również, że Rokstan został uduszony, nie pchnięty nożem.